Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku z Fortnite'a i to jest... Tak naprawdę jest... No, nie, że jest, tylko że po prostu 3 listopad. Nie, że jest 3 listopad, tylko że jak to nagrywam, to jest dzień przed trzecim. I tak, ten sezon się kończy. Jak ten filmik widzicie, to jest drugi u mnie. U mnie jest teraz drugi ogólnie. 2 listopad, a sezon czwarty, rozdział czwartego do 7 godziny. Tego widzowie to będzie wszystko inne, wszystko będzie inne. Bo niby ma się skończyć ten rozdział w ogóle i powrócić rozdział pierwszy sezon nie wiadomo jaki. Znaczy wiadomo jaki, ale niektórzy wiedzą jaki, ale ja nie wiem. Tylko wiem, że pierwszy rozdział. Hej. Aż muszę znaleźć te bronie, co są w tym sezonie, w dzisiejszym challenge'u. Bo dzisiejszy challenge jest, mogę używać tylko ze skrzynek tych halloweenowych, co pokazuje palcem ten duch taki. No to po prostu to się będzie, z tego tylko będę mógł używać itemy, z tego gościa. Myślę, że karabin ten chyba zniknie. Ta pompa nie wiadomo, czy będzie. Ale no po prostu szkoda tego sezonu. Naprawdę był fajny sezon, bo ogólnie te sejfy to one bardzo dużo zmieniały. Bo kitka w głowę waliła na hita. No ale wszystko co dobre się aktualnie jutro kończy. Jutro ja nagrywam drugiego, ale to wy to ten filmik definitywnie widzicie trzeciego. Definitywnie. Nie wiem czy trzeciego, ale możecie oglądać trochę później, trochę wcześniej, ale ja aktualnie wiem, gdzie jest ten bot. Znaczy ten duch, co pokazuje, gdzie jest ta skrzyneczka. Dlatego będzie dość łatwo. O, widzicie, tutaj jest ten gościu i tutaj jest ta specjalna skrzynka.
Co tutaj jest? Pistolet maszynowy i taki tam. Zresztą pistolet maszynowy może nawet być. Amunicję sobie zbiorę. Teraz się uleczę. Dobra. Muszę znaleźć... Zresztą po co ja tą skrzynkę wydobywam? A zresztą może będzie... O, mała amunicja się przyda. O, tutaj mała amunicja, dobra. Tutaj nie ma małej amunicji. Tutaj mogę jedynie kupić sobie naboje. Dobra, i muszę w ogóle chodzić dużo po mapie, bo ja nie wiem, gdzie dokładnie są te boty. Ja na tą chwilę tylko sobie zbieram amunicję. A zresztą to nawet mam dużo, może mi wystarczy. Bo to do PM-a się mega szybko marnuje. Dobra, to muszę, bo zawsze mogę obrabować te skrzynki. Nie będę miał itemków. O, dużo amunicji. Tutaj do pompy, ale dobra. Dobra, chyba tyle już 200 wystarczy. Ja bardziej się muszę skupić na tym, żeby po prostu znaleźć tą skrzyneczkę. Kurde. Czekajcie, widzowie, ja muszę podejść. Aha. Okej. Nie. Mogę tego nie przeżyć, jak on ma pompę. Dobra, to tak. Kurde, nie wiem. Co tutaj zrobić? Kurde, po gościowi się odradzę to... Dobra, gościu tak. Gościu ucieka. 15, 19. Kurde, to nie jest bot, to nie jest bot. Wiedziałem. Jeszcze legendarne! No ja ostatnio mi widzowie coś nie idzie na odcinkach, no bez sensu, no. Ja pierdzielę, no. Jeszcze gościu sobie kupuje legendarną pompę, znaczy snajper. Tak jak widzowie widzicie, to bez pompy będzie ciężko.
Ale że kurde na początku i nie trafiłem na bota. Naprawdę. Nie, ja muszę... Zresztą nie ma już co w ogóle obczaić tych kryjówek, gdzie jest ta halloweenowa skrzynka, bo ona za chwilę zniknie, widzowie. Nie wiem, czy w następnym sezonie będzie. No tak naprawdę w następnym rozdziale, nie wiem jak to nazwać tak naprawdę, bo to będzie starszy rozdział, bo ten kto nie wie, ogólnie nie oglądał nikogo, to na... Czekaj, radykalna rekreacja czy lunarne? Nie wiem, ale na którymś z tych trzech sejfów jest taki boss i tam jest takie krzesło i tam jest podany rok taki i że po prostu to nas cofnie do innych czasów Fortnite, kiedy Fortnite był w pierwszym rozdziale. Nie pamiętam dokładnie w jakim sezonie to ma być, ale w którymś rozdziale i w którymś sezonie to ma być. No i po prostu stare czasy powrócą do Fortnite. Tak to mogę opisać ci, co nie wiedzą. Dobra, czekam. Za chwilę wyląduję. Poczekajcie, może teraz? Muszę też trochę wcześniej wylądować, tak jakby. No nie wiem, tak po prostu muszę zrobić, żeby szybciej dolecieć. Żeby szybciej dolecieć i mieć tą skrzyneczkę. Dobra, tam jest ta skrzyneczka. Kurde, przestał mi przycisk przez chwilę działać, to... Dobra, zebrałem amunicję. Dobra, szybko skrzynka, szybko skrzynka. Dobra, tak. Dobra, mam skrzyneczkę. Dobra, zbieram... O, karabin tym razem. Dobra, tak. Jakby co, to ja nie wziąłem tego karabinu, tylko ja sobie zbieram amunicję do tego karabinu i chyba sobie znowu zbiorę tą beczkę. O, i teraz tak.
Dobra. Teraz sobie zbieram tak po prostu amunicję, żeby mieć na potem, o tutaj amunicji więcej. Tutaj do PM-a, ale też się przyda, bo możliwe, że... Tylko nie wiem, gdzie jest właśnie jeszcze inna. Czekajcie, jest tutaj... Jest do karabinu. Dobra, chyba tyle wystarczy. Ej, zresztą i tak ten sezon się kończy, to ja mogę marnować i marnować złoto. To widzowie się kupuje. Aha, co ten automat mówi? Zapasy wyczerpane. Musisz spróbować później. Dobra, to widzowie, zapomniałem, przecież się zaczyna nowy sezon, to trzeba marnować i marnować. Jak najlepsze perki potrzebuję. Bo ten sezon się przecież widzowie kończy. To trzeba marnować i marnować to wszystko. Właśnie tutaj też jest automat, tylko nie wiadomo z czym. Z pistoletami, to nie. O, tutaj jest miotła, ale tego to mogę używać, bo... A nie, zresztą, bo to itemy. Itemy to mogę, bo mogę tylko używać itemów z tej skrzynki halloweenowej. Itemów. Gdzieś tutaj pamiętam, był gdzieś ten NPC. O, jest, jest. Gdzie ta skrzyneczka? Kurde, no on gdzieś tutaj wskazuje. Tylko że... O, tutaj jest. Tutaj ktoś do mnie strzela, daj mi otworzyć. Dobra, tylko poczekajcie. Dobra, fish pokonany. Amunicję sobie zbiorę po nim. Dobra, i sobie teraz wydobywam dalej tą skrzyneczkę i co? O, idealnie, drugi karabin.
I to na daleko. To mam już broń na blisko i na daleko. Dobra, to trzeba szukać następnego bocika. Znaczy tego NPC-ta. Dobra, amunicji trochę. Tylko że do PM-a. O, tutaj dużo amunicji w ogóle jest. No, dużo to daje. Ej, kluczyk. Ale zresztą po co mi kluczyki, ale zbiorę sobie. O, tutaj skrzyneczka amunicji się trochę przyda. Teraz tutaj następna, tutaj nie ma amunicji. Tutaj jest amunicja, tutaj sobie tak. Warto by było poulepszać te przedmioty. Nie, no widzowie, przecież się kończy sezon. To co ja będę oszczędzał? Ale triki. Dobra, teraz... I sobie będę tak jeździł w poszukiwaniu tego bota. Dobra, tak. Trik następny. Teraz na domek. Trochę się nie udało, bo się zrąbałem, ale... Ej, Rift! Ktoś sobie nie poradził z lamą. A ja sobie zbiorę po lamie amunicję. A żeby rifcik, to nie. Dobra. Tutaj jakieś słabe itemki. O kurde, nie mogę stracić swojego motoru. Ale chyba stracę. Dobra, trudno. Ale muszę szukać tego NPC-ta, tylko nie wiem, gdzie on jest teraz. Tak naprawdę może być wszędzie. Dalej nie ma tego NPC-ta. Dobra, co tutaj jest?
1000 sztabek wydanych w jednym meczu, co jest? Kurde, no nie. Gdzie jest ten NPC? Dobra, bo ja mam naprawdę mało złota, na następny odcinek nie będzie starczyło. Dobra, tutaj otwarte, ale właśnie, no gdzie jest ten NPC, jak się pytam? No proszę, dajcie mi go. No i nie mam żadnej pompy. Tutaj ktoś leci. A dobra, nie zadzieram z nim, bo na pewno ma pompę. Dobra, teraz... Tak. Kurde, tutaj nic nie ma. Co? Ej, co? To tak odbija? Ej, poczekajcie, zobaczcie, tak? Ej, ale to mocno odbija nawet. Tutaj nie ma co. Może tutaj gdzieś będzie. Nie, no nie widzę, no coś. No nie ma. Ale tutaj na siole szaleństwa powinno gdzieś być. Bo ja pamiętam, gdzieś na siole szaleństwa jest. Tylko gdzie? Pytanie. Ja pamiętam, że gdzieś jest. Tam ktoś jest. Gościu zniknął. Za skałą się ukrył. O kurde, dostałem ze snajpera. No kurde, nie. No proszę. Dobra, uciekam stąd. Nie chcę zginąć. O tutaj. Tym mogę się uleczyć, bo to nie jest item.
No naprawdę, ja tutaj przyszłem tylko po broń. <gasps> Jest, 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 jest. Kurde, tylko że mam mało HP. To ryzykownie tam pójść. Tam się gdzieś strzelają i to jeszcze jest tam gama. Gdzie ten gościu? Daj mi tą skrzyneczkę. Proszę coś fajnego. Kurde, nie. Chyba nie da rady. Chyba nie da rady. Naprawdę, chyba nie da rady. Kurde, najjutrzejszy... Dobra, to po prostu tak, widzowie, zrobię. Tak. Tak. Bo nie mogę tego używać, bo nie dropnąłem tego. Ej, właśnie tutaj jeszcze chyba powinien być, widzowie, ten bot. Jeżeli oczywiście nie został obrabowany. Tylko że chyba jest mega mała szansa. A nie, chyba już obrabowali. Bo coś nie widzę tego. No nie ma. Kurde. Kurde, jak się teraz, widzowie, uleczyć automatycznie? Trzeba znaleźć leczenie. Nie. Do samochodu. Do samochodu. Panika. Panika, panika. Co ja teraz zrobię? Jakby gdzieś tutaj był ten grzyb, to by było idealnie. Tylko że nie może być. Jest! Są grzybki. Dobra, jestem uratowany. Mam automatycznie leczenie. Jeszcze tam. Dobra, biorę. Teraz biorę następnego. Dobra, i ostatni grzybek. Dobra, let's go.
Ciężki challenge, widzowie, nie powiem, że łatwy. Bo trzeba się leczyć grzybami czy coś w takim stylu, co automatycznie leczy. O nie, ktoś do mnie strzeli. To chyba źle, że ktoś do mnie strzeli. Dobrze, tak. Gdzie teraz może jeszcze być ten bot? Tutaj pamiętam, że gdzieś był, tylko że tutaj może być niebezpieczny. Widzę go, widzę go. Tylko że jego chyba skrzyneczka jest poza strefą, ale trzeba się poświęcić dla skrzyneczki. Dobra, jest skrzyneczka. Proszę, jakaś pompa. Nie, no nie można chyba. Nie można chyba pompy tutaj trafić. Naprawdę, ja widzowie nie wiem. W tej skrzyneczce nie można trafić pompy. To ja muszę grać na daleko albo zaspamić kogoś. Dobra, tak. Teraz tak. Coś mi nie wyszło, te wybicie się. Bo mnie przyblokowało drzewo, ale... O, ale tutaj jest grzybek. To tak sobie skaczę i... Ale wysoko, co jest? Dobra, muszę... Nie, no jestem celem i jeszcze zagrożenie 2. Dobra, 1. Ale najgorzej, no pod koniec gry gościu mnie musiał... Po prostu musiał... Nie. Ja po prostu nie wytrzymam. Jestem celem! No super. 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 Super po prostu. Nie mam żadnej pompy, tak naprawdę jestem bezbronny. I co? No i co? No, no i akurat... I akurat mnie! O nie. Nie.
Dobra, tak. Kurde, nie zdążę, nie zdążę z tej strefy uciec zbytnio. Kurde, ktoś do mnie strzelił. Nie. Dobra, weź, gościu, zostaw mnie. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie! Aha. Po prostu, widzowie, najlepszy challenge ever, kurde. Ja nie mogę. Nie to, że straciłem miliard złota, kurde. No bo tak naprawdę pisało przecież, że 1000 złota w jednym meczu. No. Fajnie. Ten challenge, widzowie, jest niewykonalny, bo nie da rady z tej głupiej skrzyneczki jednej trafić pompy. A jestem pewny, widzowie, że jak po tym odcinku zagram sobie rundeczkę, to na pewno jak otworzę tą skrzynkę, znajdę pompę. Dobra. Ja, widzowie, kończę odcinek, ale to po prostu nie było możliwe wygrać tego odcinka. Dlatego nara.